Proszę bardzo. Na trąbce naczelny black metalowiec w zespole, czyli... Arr. Ładnie, krótko, zwięźle, matematycznie. Na saksie największa czarna kobieta w tym Polsce. W tym Polsce. W temu Polsku. Słuchamy, pseudonim.
Panzermädchen.
Jeszcze z akcentem rzuciła, elegancko. Jak godać, to tylko po niemiecku. A na puzonie i no później na świni jeszcze jeden black metalowiec. Puzyn. Widzę tu nieco nieśmiałość. Jakoś na susie bardziej wylewni żeś ta byli. Nie szkodzi. Czy możemy zaśpiewać piosenkę religijną? Nie, Rapapara to nie jest piosenka religijna. Jeszcze nie. My ją dedykujemy na hymn Polski w przyszłości, ale jeszcze nie teraz. Ale najpierw będzie piosenka pod tytułem Ogórek. I jako tu wszyscy stoimy, mamy nadzieję ściśnięci jak ogóry w słoju, podnieśmy ręce do góry i niech ja zostanę na chwilę waszym ogóru. Będzie lecieć pieśń tak, a w kluczowym momencie weźmiecie ręce w górę, złapiecie pokrywkę od spodu i wykręcicie się z tego słoja o tak. Wszyscy przez lewe ramię. Uwaga! <clears throat> A ty co żeś kielich do góry wzniósł? To jeszcze nie ten numer. Dziesięć witamin, wolne rodniki, kiedy wychodzi, giną owsiki w szkole i w pracy i na wakacjach. Mleczanowa fermentacja, kiedy w Knurowie ogórek zdrowy, łatwiej nawiązać kontakt knurowy na horyzoncie. Pojemna beczka, czas zakisić ogóreczka, hej. Moi wierni, będziecie mnie słuchać? Doskonale, będę wam wierny przez całą noc. Ogórek! Zielony, pełen witamin, szalony, twardy, jędrny, aż wchodzi prosto w trzewia, choćby od tyłu. Raz, dwa, trzy, sześć! Ho, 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 ho! Wszyscy go bardzo, bardzo lubimy, kiedy ogóra Siły! Woda solona, czosnek i koper, tak podbijemy Europę! Kisi dziś Knurów, kisi Orneta, kisi królowa Elżbieta, Mnisi, spahisi oraz hipisi, każdy zagranie ogóra zakisi już, już. Dziesięć witamin, wolne rodniki, kiedy wychodzi, giną owsiki w szkole i pracy i na wakacjach. Kiedy u chłopa ogórek zdrowy, łatwiej nawiązać kontakt wzrokowy na horyzoncie pojemna beczka, czas zakisić ogóreczka, hej! Kiedy w słoikach kończy się gnicie, wtedy zaczyna się życie. Kisi dziś Bułgar, strażak i Turek, Arab, Maciejka i Nurek. Nurek! Chociaż miał Rysiek puste kieszenie, zawsze miał czas na kiszenie. Płacze mi matka, płacze mi córa, dawaj tata to zaraz ogóra i już, już. Dziesięć witamin, wolne rodniki, kiedy wychodzi, giną owsiki w szkole i pracy i na wakacjach. Kiedy u chłopa ogórek zdrowy, łatwiej nawiązać kontakt wzrokowy na horyzoncie pojemna beczka, czas zakisić ogóreczka, hej! No dobra, pogramy jazz. Hej, parta trąbka metalowca. Nic się nie zmienia. Dobra, koniec pana czaru! Wow! Kiedy ogóra pcham do słoika, gra mi anielska muzyka. Kiedy ogóra pcham do słoika, gra mi anielska muzyka. Muzyka! Muzyka! Ujau! Dziesięć witamin, wolne rodniki, kiedy wychodzi, giną owsinki w I w pracy, i na wakacjach. Kiedy u chłopa ogórek zdrowy, łatwiej nawiązać kontakt wzrokowy na horyzoncie, pojemna beczka. Czas zakisić ogóreczka. Do góry, do góry, do góry, do góry.